No hej, hej, tutaj ja sto dwa metry i dzisiaj bardzo nietypowo, bo z głosem. Jak wiecie, już niedługo w czerwcu rozpoczynają się Mistrzostwa Europy, na które wszyscy czekamy, wszyscy wyczekujemy, wszyscy będziemy liczyli na Polskę. I tutaj powstała strona oficjalna UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia, gdzie można wytypować ten turniej cały od podstaw, od fazy grupowej do fazy pucharowej, do finału, zobaczyć, kto tam waszym zdaniem, moim, wygra ten turniej. No i można się tym też podzielić. Ja dzisiaj nagrywam z tej stronki. No i możemy zaczynać. Grupa A to jest Włochy, Walia, Turcja, Szwajcaria. Mecze będą w Rzymie i w Baku, więc myślę, że Włosi przed własną publicznością raczej powinni zająć spokojnie to pierwsze miejsce. Ale następne trzy miejsca to jest już loteria, bo wszystkie trzy drużyny, myślę, są na, na podobnym poziomie. I Szwajcarzy, czyli zawsze mocna drużyna, zawsze solidnie grająca, mocna defensywa. Turcja ostatnio bardzo dobrze w eliminacjach, cztery dwa z Holandią, trzy zero z Norwegią, tylko się nie popisali w ostatnim meczu z, z Łotwą, gdzie zremisowali sensacyjnie trzy do trzech. No i Walia, która będzie broniła tego sensacyjnego trzeciego miejsca sprzed pięciu lat z Francji. No i ciężko w sumie wybrać, ja bym myślę, że Szwajcaria na drugim, na trzecim Turcja, Walia, no cóż no. Tym razem im się nie powiedzie. Grupa B, no to oczywiście Belgia, która na pierwszym miejscu, dla mnie faworyt numer jeden do zdobycia tego mistrzostwa. Rosja, Dania, czyli gospodarze tej grupy, i Finlandia, której zbyt wielkich szans nie daje, więc na czwartym miejscu. I Rosja czy Dania? Dla mnie Duńczycy, ponieważ oni są w kapitalnej formie, tam nawet czytałem gdzieś, że, że jak typowali, to Dania dla niektórych jest też jednym z kandydatów do nawet finału mistrzostwa, no. Nawet jak im się nie wiedzie, potrafią wygrać cztery zero z Austrią, osiem zero z Mołdawią, no kapitalnie grają Duńczycy. Myślę, że to oni będą na drugim. Rosjanie którzy mieli bardzo dobry mundial, myślę, że na trzecim miejscu będą. Tutaj grupa C, najsłabsza zdecydowanie, bo tu mamy Holandię, Ukrainę, Macedonię Północną i Austrię. Więc Holendrzy wracają po dwóch fatalnych eliminacjach. Wracają tutaj w Euro dwa tysiące dwadzieścia. Będą liczyli na pewno, że im się powiedzie. No i trafili dosyć łatwą grupę, ponieważ żadna z tych drużyn nie jest jakąś topową.
Myślę, że będą na pierwszym miejscu. Na drugim Austriacy raczej. Trzecia Ukraina, Macedończycy. No na czwartym, ale dla nich samym sukcesem będzie już awans na te mistrzostwa. No i, no i dobre wrażenia stąd. No raczej nie jadą tu po jakiś, po jakiś straszny sukces jak awans z grupy. Grupa D, czyli Anglia, Szkocja, Chorwacja i Czechy. Mecze będą w Londynie i Glasgow. Więc myślę, że Anglia tu spokojnie pierwsze miejsce, raczej komplet punktów powinni spokojnie zdobyć. I drugie miejsce mamy Chorwatów, wicemistrzów świata, sensacyjnych z Rosji, ale w obecnej sytuacji no są w dołku, no. Mają gorszą formę, gorzej grają. Czechy to zawsze drużyna solidna, która umie coś tam zrobić, pogrozić, więc mogą zająć dobre miejsce, zawsze mocni są. No i Szkoci, czyli gospodarze, awans w ostatniej chwili w barażu z Serbią. Też będą chcieli przed własną publicznością się dobrze zaprezentować. Dla mnie jednak to myślę Chorwacja na drugim. Trzecim właśnie Szkocja, a Czechy no znowu im się nie powiedzie jak przed czterema laty. Może im się uda za cztery lata w Niemczech jakiś sukces osiągnąć. No i grupa E, czyli Hiszpania, Polska, Szwecja i Słowacja. Polska z nowym trenerem, Paulo Sousą. Na pewno będziemy trzymali kciuki za nasze orły. Trafiliśmy dosyć trudno. Grupa przypomina mi szczerze tą grupę sprzed y, z pięciu lat z Francji. Tam też była jedna mocna drużyna, czyli Hiszpa- Hiszpanie, tam byli Niemcy. Jedna taka drużyna, z którą mieliśmy się mierzyć o awans, czyli tam Ukraina, tu Szwecja. I jedna taka drużyna raczej słabsza, ale potrafiąca coś zrobić, wtedy Irlandia Północna, no teraz y, Słowacja. Tak, Słowacja no jest w wielkim dołku, no nie potrafili wygrać z Maltą, nie potrafili wygrać z Cyprem, więc dla mnie to jest zero punktów, czwarte miejsce. No i pierwsze trzy miejsca, no myślę, że Hiszpanie mimo paru braków w defensywie, jak Inigo Martinez i Sergio Ramos, którzy nie pojadą na te Euro, raczej powinni spokojnie zająć to pierwsze miejsce. No i teraz Polska czy Szwecja? Dwie, myślę, bardzo porównywalne do siebie kadry. No i nie wiadomo, jak to będzie, no. Myślę, takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt daję obydwu drużynom. Ja oczywiście jako Polak dam Polskę na drugim, Szwecję na trzecim. No i miejmy nadzieję, że tak to będzie, ale też nie zdziwiłbym się, gdyby to Szwedzi zajęli drugie miejsce, a Polacy trzecie. No i grupa F, grupa śmierci, bo Portugalia, mistrz Europy, Francja, mistrz świata, Niemcy, mistrz, były mistrz świata i nadal, mimo niepowodzeń, bardzo mocna drużyna. No i Węgrzy, których mi jest szkoda, bo myślę, że w innej grupie mieliby szansę na awans spokojny, patrząc na to, w jakim oni są gazie, jak dobrze zaprezentowali się w Lidze Narodów, w barażach i też w eliminacjach do Mistrzostw Świata o mało co Polski nie pokonali. Skończyło się remisem. No ale jednak tutaj to mieli sporego pecha w losowaniu. Dla mnie to jest czwarte miejsce. No i pierwsze trzy miejsca, no. Na pierwszym myślę Francuzi jednak powinni być. A dwa następne to to już ciężko. Myślę, że Niemcy. Zawsze solidna, mocna drużyna, grająca przed własną publicznością. Turniej pożegnalny Joachima Löwa na drugim miejscu. No a Portugalczycy skończą trzeci. Jak przed pięcioma laty. Ale to też wtedy byli mistrzami Europy. Mimo awansu z trzeciego miejsca, więc wszystko może się tu dziadać. Z trzeciego miejsca dla mnie to jest Turcja, Rosja, Szwecja i Portugalia. Ukraina, Szkocja niestety odpadają. No i idziemy dalej do fazy pucharowej. Na-, najpierw Belgia, Szwecja. Dla mnie to jest Belgia. Zdecydowany faworyt. Tutaj myślę, że Włochy, Francja, no i Chorwacja, Polska. Nie obraziłbym się z takiego losowania, ponieważ no, mogliśmy dużo gorzej na Francję, na Włochy, na Belgię, na Anglię, na Niemców, na Holendrów, na Portugalczyków. No a trafiliśmy na tą Chorwację, która, jak ja już mówiłem, jest w dołku. Nie jest to ta sama Chorwacja, co, co, co trzy lata temu zdoby-, ta, która zdobywała trzy lata temu mistrz-, wicemistrzostwo świata. No i myślę, że wygramy ten mecz, no. Przynajmniej ja na to liczę. I chciałbym, żeby tak było. Hiszpania, Rosja. Tu raczej nie będzie powtórki sensacji z przed trzech lat i to Hiszpanie będą. Anglia, Niemcy. Myślę, że Anglicy, Niemcy znowu nie uda im się wielki turniej. Niczym Hiszpanie, którzy też odpadli z grupy na Mistrzostwach Świata, a po czym odpadli w jednej ósmej Mistrzostw Europy. Tutaj Holandia, Portugalia. Myślę, że już tym razem Portugalczycy. Holendrzy skończą na jednej ósmej. No, na pewno liczą na więcej, ale też no, odbudowują się Holendrzy.
I Szwajcaria, Dania, Duńczycy, jak już mówiłem, dla mnie czarny koń tych rozgrywek. Myślę, że tak jak Polska, też Dania przejdzie Szwajcarów w jednej ósmej. I Belgia, Włochy. Ciężki do wytypowania mecz. Dwie bardzo mocne drużyny, mające mistrzowskie aspiracje, ale dla mnie to Belgowie są tu faworytami. I Francja, Polska, no to już raczej skończy się nasza przygoda. Francja wygra pewnie z dwa zero i odpadniemy. Hiszpania, Anglia, dwie też bardzo mocne drużyny. Dla mnie myślę, że Anglicy to wygrają. A tutaj Portugalia, Dania. Kurczę, ciężko to wytypować. Ja bym jednak... No to Dania wygra. No i Belgia, Francja, hit. Dwie najmocniejsze drużyny w Europie, myślę, że też na świecie. I myślę, że będzie rewanż za półfinał poprzednich Mistrzostw Świata. Jak wtedy Francja wygrała z Belgią, teraz Belgia wygra z Francją. A tu Anglia, Dania. Myślę, że już skończy się ten dobry turniej Duńczyków. Myślę, że już Anglicy to wygrają i będzie finał Belgia-Anglia. No i dla mnie osobiście Belgia. To są mistrzowie Europy. I myślę, że tak będzie, bo jednak Belgowie, no też się kończy to pokolenie. No tak patrząc na młodzież, no to nie mają jakiejś mocnej. Myślę, że to jest jeden z ostatnich dzwonków dla tej kadry belgijskiej, żeby wygrać te, jakiś turniej. Bo pomimo iż to też nie są jacyś staruszkowie, no to jednak no jeszcze nic nie wygrali. Ani Mistrzostw Europy, ani Mistrzostw Świata i myślę, że na tych Mistrzostwach Europy oni są w dobrej formie, wszyscy prawie. No może Hazard w Realu nie gra, ale Belgia dla mnie to jest najmocniejsza reprezentacja, myślę, że też na świecie i wygrają to Euro. Cześć.